Ziomek, o tym wiesz, bywało czasem źle, załamki, bywał kres, ale daliśmy sobie radę, pamiętasz o tym, he?
W życiu bywa różnie, sam wiesz, jak to jest. Jeden ma dobrze, a co drugi to ma źle. Co zrobić z tym mam, ty mój najdroższy koleżko. Innych to pierdoli, ale ja nie chcę być jak oni. Rap to moja pasja, to jest ta zajawka. Będę szedł tą drogą, bo póki co jest dobrze. Stoi ze mną ziomek, tylko pierwsza liga. Razem zajarani tym rapem nie od dzisiaj. Słowa prosto z serca, to mnie ziom podkręca. Idę swoją drogą i nie martwię się o innych. Za dobrych koleżków jaki byłem, taki będę. Nigdy się nie zmienię i pamiętaj, dobrze będzie. Trzymaj, mordo, fason, bo teraz gramy krótko. Szybka piłka, a nie jakieś podrabiane gówno. Życie to nie bajka i sam o tym wiesz. Jak grać, żeby wygrać, to trzeba podnieść się.
Nie chcę już więcej tak po prostu cierpieć, załamywać się kompletnie w nocy i we dnie. I wszystko to przez to, że tracę tu koleżkę, bliskiego przyjaciela, co złą drogę tu obiera. Chcę mu pomóc, lecz nie wiem, czy dam radę, ale spróbuję, bo to bliski mój przyjaciel, najważniejszy w życiu, co pomógł mi nieraz. Nie zawiodę ciebie, bracie, i pomogę tobie stać. Znamy się już od ładnych paru lat i różnie tu bywało, niezapomniany czas. Czas, który zostanie na dobre w mej pamięci, nie jest już w stanie zmienić tego nikt. Słowa prosto z serca, to mnie ziom nakręca. Wiemy dobrze o tym, że będziemy dalej grać. Rap, który pokonał całkiem moje ciało, całe moją duszę, a mi ciągle jest go mało.
Prosto z serca, mówimy, jak jest. Hanys i Kantor kończą ten wers. Dwóch małolatów, a tak wiele osiągnęła. Szła sztywno przez życie i nigdy się nie ugięła.
Raz, dwa.
To nie czas na smutki, to nie czas na rozczulania. Bierz się w garść, ziomek, tu nie ma zamulania. Wiem, że jest ciężko, bo też to przechodziłem, ale wiedz jedno, że sobie poradziłem. Teraz siedzisz sam i rozmyślasz nad tym życiem. W głowie tylko te przypały, co sam narobiłeś. Mówisz nie ma lekko, ale ja wiem, że dasz radę. Szybko się ogarniesz, no i będzie doskonale. Teraz głowa do góry, no i pokaż, że potrafisz. Udowodnij całej reszcie, że równy z ciebie facet. Gdy już będzie git, nie zapomnij o ziomalach, co byli przy tobie i zawsze pomagali. To oni cię wspierali, gdy życie przytłaczało. To oni ci doradzali, by iść przed życie śmiały. Dla niejednego to mało, lecz dla ciebie to wiele, bo to oni pokazali, co to znaczą przyjaciele.
A więc głowa... Gwarantuję ci, brat, więc głowa do góry, zrozum, ziomek, to wreszcie, że masz przy sobie ludzi, którzy pokażą ci szczęście.
Pamiętajcie, przyjaciele, że jedno wiem na pewno, że już zawsze będę przy was, tak jak wy byliście ze mną, wydaliście mi szacunek i ja dałem to samo, wydaliście mi troszeczkę, którego zaznać mi nie dano i wciąż gadam to samo, nie wiem, jak się odpłacić za to, że byliście przy mnie, traktowałem was jak braci, wy jesteście najważniejsi, resztę mogę wbijać z fela, elo, dobre mordy, pozdrowienia od Daniela.
Więc otwórz szeroko oczy, popatrz z kolorami na świat. Życie nieraz cię zaskoczy, gwarantuję ci, brat. A więc głowa do góry, zrozum, ziomek, to wreszcie, że masz przy sobie ludzi, którzy pokażą ci szczęście.
Udowodnimy wszystkim, że razem damy radę. Ze mną tylko ci, tym, którym podam grabę. Ze mną tylko dobrzy ludzie, których nie opuszczę, bo wy byliście ze mną, gdy dni bywały smutne, zawsze z poważaniem. Dla tych szczerych ludzi, co prawdziwa przyjaźń nigdy się nie znudzi. Tylko szczerość i prawdziwość tak nie wychowano. Od młodego mało lata tu tak traktowano. Powodzenia, dobre mordy życzę tutaj z fartem. Nie lekceważ swego życia, bo to, ziomek, bardzo ważne. Trzymaj facon, nie trać głowy, spełniaj swe marzenia. Idź własną drogą, pierdol pomówienia. Lecimy tak dalej, oboje tak sztywniutko. Przestrzegamy zasad, nie krążymy w kółko. Nie pozwalam swoim ludziom, by staczali się na dno. Gdy pojawia się problemik, nie lekceważę go.
Więc otwórz szeroko oczy, popatrz z kolorami na świat. Życie nieraz cię zaskoczy, gwarantuję ci, brat. A więc głowa do góry, zrozum, ziomek, to wreszcie, że masz przy sobie ludzi, którzy pokażą ci szczęście.
Ziomkami wbijam na beat i krzyczę siema. Fałszywych już tu nie ma, od swoich zbieram hejnał. Od kiedy pamiętam, fałszywym ludziom wbijam i z tym faktem się nie mijam. Robię to jak najlepiej potrafię, te słowa przelewam na papier, by się żyć światem kumacie. Robię to dla chłopaków pod blokami, by nie zapomnieli, jakimi grają zasadami, by się trzymali z uczciwymi koleżkami, by pamiętali o wierności z maniurami, fałszywymi słowami upokarzają się sami, a ten kawałek z pozdrowieniami przesyła dla mych ziomali.
Więc otwórz szeroko oczy, popatrz kolorami na świat. Życie nieraz się zaskoczy, gwarantuję ci brat. A więc głowa do góry, zrozum ziomek to wreszcie, że masz przy sobie ludzi, którzy pokażą ci szczęście.
Elo mordeczki, to dla was pozdrowienia. Szacunek za szacunek i nic się tu nie zmienia. Zawsze dobry wizerunek, żeby dobrze się prowadzić, bo każdy z was tu pamięta, że nigdy nie można zdradzić. I dziękuję wam za to, że zawsze mnie wspieracie, że zawsze jesteście przy mnie, kiedy trzeba, pomagacie. Do takich ludzi jak wy mogę mówić, bracie, bo gdy brakuje czasu, to dla mnie go zawsze macie.
Więc otwórz szeroko oczy, patrz kolorami na świat. Życie nieraz cię zaskoczy, gwarantuję ci brat. A więc głowa do góry, zrozum ziomek to wreszcie, że masz przy sobie ludzi, którzy pokażą ci szczęście.
O, kończymy, nie?
Habrá paso para el malo. Hay un tipo malo por aquí, así que mejor fuera de su camino. ¡Ey! ¡Ey! ¿Ustedes qué son? ¿Qué son? ¿Buenos? Buenos, buenos. ¿Qué va? Solo saben esconderse. Solo saben esconderse. Yo no tengo ese problema. Yo siempre digo la verdad,
Bad boy on the track.
aun cuando miento.
Mamo, uwierz mi, proszę uwierz mi, by następne dni były już coraz lepsze, bo ty jesteś tą osobą, co wypełnia moje serce.
Że mnie stać na takie zmiany, że już nie chcę być przegrany. Widok łez w twoich oczach jest jak sól w mojej ranie. Nie chcę, byś patrzyła na to, jak przychodzę w dziwnym stanie z przyjaciółmi fazowanie. Wtedy ważni byli oni, dziś żaden z pseudo przyjaciół nawet do mnie nie zadzwoni.
Bad boy on the track.
Nie spyta, jak tam u mnie, ani jak tu sobie radzę. Lecz ja patrzę na to z dumą, bo wiem, że sobie poradzę i nie skończę leżąc w trumnie w wieku 20 lat. Będę walczył o marzenia i zdobywał cały świat. Jechaliśmy jednym wózkiem, lecz ten wózek się rozpadł i zaczynam nowe życie, budując przyszłość od podstaw. Budując przyszłość od podstaw.
Budując przyszłość od podstaw.
Bad boy on the track.
Mamo, uwierz mi, proszę uwierz mi, oby następne dni były już coraz lepsze.
Że mnie stać na takie zmiany, że już nie chcę być przegrany. Bo ty jesteś tą osobą, co wypełnia moje serce.
Mamo, uwierz mi, proszę uwierz mi, oby następne dni były już coraz lepsze.
Że mnie stać na takie zmiany, że już nie chcę być przegrany. Bo ty jesteś tą osobą, co wypełnia moje serce.
Bad boy on the track.
Mamo, uwierz mi, że już takiego życia nie chcę, chcę dokonać dużo zmian. Oczywiście zmian na lepsze, chyba to, że byłem sam, dało mi do zrozumienia, dało czas na przemyślenia o tym, co jest najważniejsze. Wiesz co? Wniosek raczej jest prosty. Najbardziej brak mi ciebie, braci ukochanej siostry, i nie chcę nigdy was stracić, jesteście wszystkim, co mam.
Dajecie mi tą pewność, że nigdy nie będę sam. Stawiłem was na drugi plan. Dzisiaj tego żałuję, bo to wy jesteście przy mnie wtedy, gdy was potrzebuję. Chciałbym w końcu zobaczyć dumę syna w twoich oczach, zamiast płaczu, gdy zmartwienia nie dawały spać po nocach. Czego nie kupimy, ani nigdy nie sprzedamy, bo to miłość i szacunek do ukochanej mamy. Do ukochanej mamy.
Do ukochanej mamy.
Mamo, uwierz mi, proszę uwierz mi, oby następne dni były już coraz lepsze.
Że mnie stać na takie zmiany, że już nie chcę być przegrany. Bo ty jesteś tą osobą, co wypełnia moje serce.
Mamo, uwierz mi, proszę uwierz mi, oby następne dni były już coraz lepsze.
Że mnie stać na takie zmiany, że już nie chcę być przegrany. Bo ty jesteś tą osobą, co wypełnia moje serce.
Wiem, że przyjaciele są też dla ciebie kimś bliskim, lecz ważniejsza jest rodzina, bo ty jesteś dla nich wszystkim, a więc bracy, dam ci radę, lepiej dobrze się zastanów, czy chcesz iść przez życie godnie, czy nie mieć na życie planów. Odpowiedź na pytanie będzie raczej oczywista, każdy człowiek woli matkę, bo to ona jest najbliższa. Bo to ona jest najbliższa.
Bo to ona jest.
Mamo, uwierz mi, proszę uwierz mi, oby następne dni były już coraz lepsze.
Że mnie stać na takie zmiany, że już nie chcę być przegrany. Bo ty jesteś tą osobą, co wypełnia moje serce.
Mamo, uwierz mi, proszę uwierz mi, oby następne dni były już coraz lepsze.
Że mnie stać na takie zmiany, że już nie chcę być przegrany. Bo ty jesteś tą osobą, co wypełnia moje serce.
Raz, raz. Myślę o tobie i nie mogę przestać, myśląc tak ciągle wciąż ociera łzę. To z tobą spędziłem najpiękniejsze chwile, które tak po prostu teraz dręczą mnie. I nie chcę już więcej okłamywać siebie, ty jesteś tą jedyną, to dla ciebie zmienię się. Proszę cię, skarbie, nie odrzucaj mnie, bo ja tak szalenie nadal kocham cię. Wspólne spotkania w te letnie popołudnia, które odmieniły całkiem życie me. Tylko przy tobie potrafiłem słuchać, tylko przy tobie ja otworzyłem się. Ty byłaś moim życiem, mego serca biciem, ty rozjaśniałaś niebo, gdy nagle przyszedł deszcz. Nigdy nie zawiodłaś, choć bywało źle, bo w przeciwieństwie do mnie potrafiłaś podnieść się. Tęsknię szalenie i nie mogę spać, ciągle mnie tu ogarnia ten sam strach. Ta myśl o tobie, że nie macie już tu.
To jest mój największy zagorzały wróg. Cząstkę siebie niestety ci oddałem. Do końca życia tak już pozostanie. Zapomnieć ciebie nie jest tutaj lekko, bo ty ciągle w mojej głowie jesteś tą udręką.
To ty rozjaśniłaś piękno mego życia, to ja się w tobie na dobre zakochałem. Jeden głupi błąd, do teraz go żałuję. W myślach tylko ty i jakieś paranoje. Nie wiem, co mam robić, nie chce mi się żyć. Straciłem cię na dobre, ale kocham dalej cię. Wierzę dalej w to, że kiedyś mi wybaczysz. Myślę, że tak, bo to wiele dla mnie znaczy. Sklejam te wersy, myśląc o tobie. Ej, ukochana, ja nigdy nie zapomnę. Dalej wciąż śpiewam o tym samym. Moje serce do twojego jest przywiązane. Wszystko, co robię, to kojarzę z tobą. Niełatwo jest zapomnieć, mała, wciąż myślę o tobie. Daj mi jakąś szansę, daj mi jakiś znak. Zrobię wszystko, by przypomnieć tobie nas.
Dziękujemy.
Młodzieżowy Ośrodek Socjoterapii w Gołańczy. Wielkie brawa.
Hanys.
No, proszę Państwa, bardzo takie przemyślane, głębokie teksty, więc brawo za odwagę.